Żeby wzrastać, potrzeba wzorców. Żeby wzrastać, potrzeba dobrych przewodników.
Z pewnością nie byłoby dzieła księdza Bosko, gdyby nie jego matka. To ona nauczyła go wytrwałości, wiary i odwagi.
Ona w niego nie wątpiła i nie wyśmiewała, ale zawsze towarzyszyła i wspierała.
Towarzyszyła i wspierała.
Mówiąc o księdzu Bosko i jego dziele, trzeba opowiedzieć jego pierwszy sen. Sen z 9 roku życia.
Na ogromnej łące obok domu Janka, właśnie na tej łące, na której się teraz znajdujemy, Janek zobaczył grupę chłopaków, spośród których jedni się bawili, a drudzy przeklinali. Wtedy Janek rzucił się na nich z krzykiem i pięściami. Lecz ukazał mu się w tamtym momencie mężczyzna, szlachetnie ubrany i o jaśniejącej twarzy, i powiedział mu, że to nie biciem, ale łagodnością i miłością ma pozyskać sobie przyjaciół spośród tych chłopaków. Dodatkowo powiedział, że Janek ma jak najszybciej zacząć nauczać ich o grzechu oraz o szlachetności serca. Wtedy mały Janek nie wiedział, o co chodzi, trochę się zmieszał i zapytał tego mężczyznę, dlaczego nakazuje mu czynić rzeczy niemożliwe. A on odpowiedział, że właśnie dlatego, że są niemożliwe, ma uczynić je możliwymi poprzez posłuszeństwo oraz nabycie wiedzy.
Wskazał mu na Maryję i powiedział, że to ona go poprowadzi. Gdy do niej podszedł, spojrzeli na chłopców, lecz zamiast nich zobaczyli mnóstwo dzikich zwierząt, między innymi psy i niedźwiedzie. Powiedziała, że to właśnie jest pole jego pracy. Powiedziała, że ma być pokorny, cierpliwy i wytrwały. Po chwili dzikie zwierzęta zamieniły się w pokorne baranki, a młody Janek powiedział, że nie wie do końca, co się dzieje, ale Maryja zapewniła go, że dowie się wszystkiego w swoim czasie. Następnego dnia Janek opowiedział swój sen rodzinie. Każdy z nich zareagował inaczej.
Młodszy z braci powiedział, że może zostanie pasterzem owiec, a starszy, że będzie przywódcą łobuzów.
Mama powiedziała, że może zostanie księdzem, a babcia, że nie warto wierzyć w sny.
Wiele życiowych postaw ksiądz Bosko zawdzięcza swojej matce. Jedną z nich jest dialog między wychowawcą a wychowankiem. Małgorzata nie była matką, która narzucała swoje zdanie i każdą decyzję kończyła argumentem, bo tak mówię.
Przykładem tego jest pewna historia. Któregoś dnia po grze ze znajomymi Janek wrócił do domu z zakrwawioną buzią. Zaniepokojona mama, opatrując go, rzekła: Któregoś dnia wrócisz do domu z podbitym okiem. Dlaczego więc spotykasz się z nimi, skoro wiesz, że wśród nich są ci niedobrzy? Janek stwierdził, że jeśli sprawi jej to przyjemność, więcej się z nimi nie spotka. Natomiast przebywając z nim, chłopcy stają się lepsi i nie wypowiadają brzydkich słów. Po tym argumencie matusia Małgorzata pozwoliła synowi wrócić do gry.
Janek nie był wychowywany w atmosferze lęku i nie był trzymany przy spódnicy. Małgorzata pozwalała mu na różne zabawy pełne ryzyka i niebezpieczeństwa. Miała w sobie niesamowity spokój i zaufanie.
Odwaga wzrastała w nim szybciej niż jego wzrost, a warto jest tutaj wspomnieć, że miał zaledwie 163 cm wzrostu, podobnie jak ja.
Trzecia postawa to wiara, która przejawiała się w dostrzeganiu Boga, Jego obecności w codzienności. Małgorzata często powtarzała: Bóg cię widzi.
Nie była to jednak pełna lęku obecność policjanta, lecz ojca, który troszczy się w każdym momencie. Wiara w Bożą opatrzność i zaufanie Małgorzaty imponowała Jankowi i niejednokrotnie go zaskakiwała.
Gdy Janek miał niespełna 2 lata, zmarł jego ojciec. Dlatego też matusia Małgorzata musiała w jego życiu zająć miejsce zarówno matki, jak i ojca. Potrafiła łączyć bycie kochającą i współczującą ze byciem stanowczą i surową.
Sam ksiądz Bosko wielokrotnie wspominał, że w ich domu znajdowała się rózga ku przestrodze. Kiedy mały Janek coś przeskrobał, Matusia wskazywała właśnie to miejsce i Janek przychodził do niej z rózgą w rękach, przestraszony, pytając się, czy Matusia zamierza jej użyć. Matusia odpowiadała wtedy, że czemu nie, Janku, skoro jesteś niegrzeczny. Wtedy Janek przepraszał mamę i obiecywał, że więcej tego nie zrobi, a Matusia uśmiechnięta odkładała rózgę na swoje miejsce.
W zapiskach księdza Bosko możemy znaleźć również inną historię. Podczas jej nieobecności, gdy Janek wraz ze swoim bratem grali w grę coś na styl palanta, krążek wpadł im na dach. Dlatego też Janek pobiegł do kuchni po nowy, ale przypadkiem strącił naczynie z oliwą. Gdy mama wróciła do domu, spotkała Janka czekającego już na nią z rózgą w ręce. Roześmiała się na ten widok i powiedziała, że jest jej przykro z powodu oliwy, ale cieszy się, że sam powiedział jej prawdę.